Słuchaj, no w końcu się doczekał tej walki z tobą, Bielon.
No tak, doczekał się, gratulacje. Dobrze, że fajnie, że dał praktycznie 2/3 swojej garzy, żeby zawalczyć ze mną. No nie wiem, no jeszcze jak dostanie w pizdę, moim zdaniem będzie największym frajerem w Polsce, jaki istnieje. Jak można, kurwa, zapłacić komuś za to, żeby dostać w pizdę, nie? No spoko, no zobaczymy. No ja tam raczej nie zakładam, że przegramy, raczej jestem nastawiony, że w 95% powinienem sobie dać z nim radę. Już przewidziałem, jak on będzie się bił, tak mniej więcej myślałem, mam już plan na niego ułożony. Na poprzedniej walce dużo nie zaprezentował, co prawda to jest mój najcięższy przeciwnik spośród wszystkich, najcięższy nie pod względem umiejętności, tylko no, pod względem wagi, bo jest po prostu jebanym pasem. No i tutaj dużo, nawet chciałbym ci coś więcej móc o nim powiedzieć, ale no, on jest po prostu takim kurwa no-name'em, że nawet nie wiem, kim on jest i nie wiem, o czym mogę z sobą gadać.
No właśnie ty mówiłeś, że nie chcesz rywali no-name'ów, po czym się zgadzasz na walkę z no-name'em.
No
Z no-name'em przez ciebie, ty go tak nazwałeś.
No tak, no bo no, dalej uważam, że jest no-name'em i no stare, no ale dostałem, co prawda nie dostałem takich pieniędzy, jakie krzyknąłem w oktagonie, co on wyzwał mnie do walki, no ale dostałem też bardzo dobre, z których jestem w miarę zadowolony, więc głupio byłoby nie wyciągnąć ręki i tego nie złapać po prostu.